Zacznijmy od ustanowienia odpowiednich zaimków, by społeczność mogła otwarcie określić swoją tożsamość płciową, co po prostu ułatwi komunikację interpersonalną pomiędzy nimi.
Wtedy ludzie mieli inne problemy na głowie.
A niby jakie?
Średniowieczne. Dżumę, najazdy, głód. Kniaź nie zastanawiał się, czy jest kniaziksem, czy on to on X, może onu albo emu. Ten kniaź był, czy może byłe, w jego albo jego wiosce, wiosko, wiosken.
I właśnie przez brak tożsamości płciowej zrodziły się te problemy.
Biedroń, daj mi tę myszę.
To jest nowoczesna gra, nie połapiesz się.
Żebyś się nie zdziwił, daj tę myszkę.
Ale przecież możemy razem grać.
Razem to możesz grać sobie z Zandbergiem. Ja chcę sam sterować.
Niech Czarzasty pogra do października. Możecie grać rotacyjnie.
No dobrze. No i co? Nie wiesz, w co kliknąć?
Sam nie wiesz, w co klikać. Proszę mi nie przeszkadzać. No, kurtyna w górę. I co? To pięknie to wyszło.
Pewnie, zamek jest w pełni ogrodzony. Czołgi do Ursusa wjeżdżają. Jak będę internowany, to poproszę do Arłamowa. Nawiasem mówiąc, teraz kolej Biedronia.
Niezupełnie. No on nie może teraz grać.
A dlaczego?
Patrząc z perspektywy diabelskiego młyna, to obecnie przebywa w tym miejscu.
A za co?
Że tak powiem, za całokształt.